Siema, jestem Marek. Odcinek pod tytułem Czy można przeżyć jeden dzień posiadając zaledwie sto złotych bardzo Wam się spodobał, prawda? No chyba prawda. Dlatego postanowiłem odwzorować ten odcinek i dzisiaj sprawdzimy sobie, czy można ubrać się od góry do dołu, posiadając również zaledwie sto złotych. Zapraszam do oglądania. Mam w planach przygotowanie również podobnego filmu do tego, który zaraz zobaczycie, lecz w zupełnie odwrotnej sytuacji, jeżeli chodzi o koszta, bo chcę stworzyć dużo droższy outfit, o którego wartości Wy sami zadecydujecie, ponieważ warunki są następujące. Każde dziesięć tysięcy łapek w górę to plus pięćset złotych do mojego outfitu, natomiast każda subskrypcja dodaje pięćdziesiąt groszy. Pamiętajcie również, aby subskrybować mój kanał spod tego filmu, klikając czerwony przycisk na dole, abym później mógł podliczyć, ile rzeczywiście subskrypcji weszło spod tego filmu. Mam nadzieję, że wbijecie kwotę dziesięć, piętnaście, dwadzieścia tysięcy złotych. Nie zawiedźcie mnie. Teraz przejdźmy do tworzenia outfitu za sto złotych. Wybrałem się do ubogich galerii, aby zrobić zakupy. Nawet nie wiem, jak ona się nazywa. Po prostu nigdy nie bywam w tak ubogich sklepach. Zadanie jest o tyle utrudnione, że nie mogę zrobić zakupów w jednym sklepie, bo po prostu nie wystarczy mi na wszystko pieniędzy. Mam do wydania tylko sto złotych, a za tyle nawet nie kupuję skarpetek. Ten materiał jest tak tandetny, że nie wiem, co wybrać. Brzydzę się tego. Mamy tutaj kurtkę z worka na śmieci. No chyba pomyliłem sklepy, bo tutaj skarpetki kosztują więcej niż sto złotych. dwanaście razy więcej. Hmm, fajny t-shirt. Chętnie bym go wziął, ale niestety mam tylko stówkę do wydania. dwieście pięćdziesiąt. Tutaj na stoisku Armani są takie fajne rzeczy, że nie mogę się oprzeć. No sami zobaczcie, jak te koszulki wyglądają. Bardzo fajna koszulka polo, ale spośród tego wszystkiego najbardziej spodobała mi się ta bomberka. No kosztuje ona dziewięćset złotych, ale wezmę ją poza filmem. No po prostu nie mogę się oprzeć.
No słuchajcie, spodobała mi się jeszcze ta czapeczka, dlatego ubiorę ją sobie i tu będę ją teraz nosił. Do Cropa już nie wejdę, bo to zbyt duże upokorzenie dla mnie. Znalazłem spodnie w T K Maxie z Zary. Kosztują trzydzieści pięć złotych i są w granicach tolerancji, także je wezmę. Korzystając z mojego kalkulatora Samsunga Galaxy S dziewięć obliczę teraz, ile zostało mi ze stu złotych. Oczywiście wydałem dużo więcej, między innymi na bomberkę, czapkę i kupiłem jeszcze kilka koszulek i jedną parę spodni, ale obliczymy sobie tylko te biedne ubrania. Także za t-shirt zapłaciłem dwanaście dziewięćdziesiąt pięć. W tym samym sklepie kupiłem jeszcze buty, za które zapłaciłem dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt pięć. Mamy już trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt. W następnym sklepie kupiłem spodenki z Zary, które kosztowały trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć i mamy sumę siedemdziesiąt dwa osiemdziesiąt dziewięć. Zostało mi jeszcze do wydania dwadzieścia siedem złotych jedenaście groszy. Aktualnie czekam na mojego szofera, aby podjechać jeszcze do jednego sklepu, w którym zamierzam kupić okulary, skarpetki i majtki. Zostało mi jeszcze wybrać skarpetki i majtki. Musiałem zniżyć się do tak niskiego poziomu i wybrałem się do właśnie takiego sklepu, w którym skarpetki znalazłem za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Zobaczcie, jak te majtki biednie wyglądają. Nie wiem, jak ja będę mógł coś takiego ubrać, ale na szczęście kosztują siedem złotych, więc starczy mi jeszcze na jakieś okulary. Niedobrze mi się robi, jak patrzę na te okulary, dlatego wybiorę je sobie już poza kamerą. Zanim założę te ubrania na siebie, które dzisiaj kupiłem, wypadałoby wszystko podsumować. To jest reklamówka z pierwszego sklepu, w którym byłem. Kupiłem w nim dwie rzeczy. Pierwsze są buty. Prezentują się one tak. Mamy tutaj białą podeszwę, która najprawdopodobniej bardzo szybko się zniszczy, jednakże wiadomo, nie będę ich używał. Będą to jednorazówki dla mnie. Są strasznie minimalistyczne. Kosztowały one dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt pięć. Jak za taką cenę były one jedynym sensownym rozwiązaniem. Kolejną rzeczą, jaką kupiłem w tym sklepie, jest czarny t-shirt. Nie ma on żadnego nadruku, ani haftu. Jest to po prostu najprostszy możliwy t-shirt. Kosztował mnie on dwanaście dziewięćdziesiąt pięć. W reklamówce z następnego odwiedzonego przeze mnie sklepu znajdują się spodenki.
Mają one taki zielonawy kolor. Producentem jest Zara. Z tyłu znajdują się guziki oraz dwie kieszenie. Myślę, że nie wyglądają tak źle, jednakże materiał jest strasznie słaby. Kosztowały one trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Ostatni sklep, jaki odwiedziłem, był najuboższy ze wszystkich. Kupiłem w nim trzy rzeczy. Pierwsze są skarpetki. Są to najzwyklejsze skarpetki, które kosztowały cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie ma co o nich za bardzo mówić. Dalej mam bokserki za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Są one zrobione z tragicznego materiału. Mam nadzieję, że nic mi się nie stanie, jak je ubiorę. Jedynym sensownym artykułem, jaki udało mi się zdobyć, są właśnie oto takie okulary. Kosztowały one dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Chociaż nie patrzyłbym się w nich słońce, bo zapewne wypaliłoby mi oczy. Zapewne jesteście ciekawi, jakby te wszystkie artykuły odzieżowe wyglądały na lordzie. Dlatego dajcie mi chwilę na przebranie się i zaraz do was wracam. Czuję się jak menel, a ciało swędzi mnie od biedy. Wszystko mnie swędzi od tego tandetnego materiału. Chcę to jak najszybciej zdjąć, ale chciałbym, abyście ocenili ten look, jak wam się podoba. Tylko pamiętajcie, że to kosztuje sto złotych, a ja za tyle kupuję skarpetki. Pamiętajcie, że mam w planach nagranie jeszcze jednego takiego filmu, w którym stworzę dużo droższy outfit, o którym wy sami zadecydujecie, ponieważ każde dziesięć tysięcy łapek w górę pod tym filmem to plus pięćset złotych do mojego outfitu, a każda subskrypcja to dodatkowe pięćdziesiąt groszy, także możecie stworzyć naprawdę ogromną sumę. Zobaczcie również moje poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. A jeżeli jesteście zainteresowani nieco bardziej prestiżowymi ubraniami, to koniecznie odwiedźcie mój sklep, który znajduje się na stronie w w w kropka kruszwil kropka p l. Do zobaczenia!